Witam Państwa we wtorek 27 lutego. Ciekawie wyglądają w tej chwili bardzo indeksy, to przede wszystkim w kontekście testowanych zapór podażowych. No, wyjątkiem może być tutaj tylko indeks S&P, który zbliża się do bardzo ważnego oporu, o tym za moment. Natomiast jeśli chodzi o WIG20, no to po bardzo silnym ubiegłym tygodniu wybicie testowanego wielokrotnie oporu to wygenerowało nam taki wiarygodny sygnał techniczny. No i w tej chwili już próba przełamania październikowego maksimum z 2021. Więc to jest taki opór wyznaczony przede wszystkim na bazie klasycznego podejścia i tutaj duże znaczenie ma według mnie także ta górna linia kanału. Wzmacnia nam po prostu to październikowe maksimum cenowe. No widzimy jakieś próby przejęcia inicjatywy przez podaż. One nie są jeszcze wyraziste, nie doprowadzają przynajmniej na tym etapie wydarzeń do pojawiania się jakichś konkretnych sygnałów słabości. W odniesieniu do tej kwestii w moim odczuciu wybicie 18,6 tej ostatniej silnej fali wzrostowej, czyli to są okolice 2433, no byłby to jakiś pretekst dla podaży, byłby to argument za możliwością po prostu rozwinięcia się korekty spadkowej. No ale tu trzeba jeszcze raz przywołać ten klaster 2367, 2373. Niezwykle ciekawy obszar w dalszym ciągu, wyznaczony w tej chwili przede wszystkim na bazie techniki grupowania zniesień, a więc 14,6, 18,6, 38,2, ta zasada zmiany biegunów. No, tworzy to taki spójny, klarowny obraz techniczny, popyt powinien być tutaj aktywny i tak naprawdę w tym ujęciu średnioterminowym ta strefa określa przestrzeń dla jakiejś dopuszczalnej korekty. I w moim odczuciu, no, rzeczywiście kupujący nie powinni dopuścić do przełamania tej strefy, to wygenerowałoby solidny sygnał słabości, więc gdyby teraz rozwinął się ruch kontrujący, czego no, też nie można wykluczyć po tak spektakularnej aktywności byków, no to wydaje się, że tu w tym korytarzu 2367-73 no, kupujący powinni się uaktywnić. W pierwszej kolejności jednak do obserwacji 2433 jako lokalne wsparcie. Indeks DAX bardzo silny. Na pewno spektakularnym wydarzeniem było to przełamanie zniesienia 127,2, górnego ograniczenia konsolidacji. No, to stało się takim bodźcem mobilizującym kupujących do wywierania jeszcze większej presji. No i w tej chwili znany nam już dobrze opór właściwie włącza się do gry. 17488, liczne zniesienia zewnętrzne nakładające się na siebie, z tym głównym w postaci 127,2 pokazywanego ruchu spadkowego.
Ale dochodzą projekcje układu tutaj trzyfalowego. Gdzieś w tym rejonie one się także koncentrują. No, następne wyzwanie dla popytu tak naprawdę, bo wybicie 17 488 korespondowałoby z kierunkiem dominującego trendu w ujęciu krótko, średnio, nawet długoterminowym. Natomiast no, w tak charakterystycznym rejonie no, musimy mieć świadomość, że podaż ma szansę się uaktywnić, może dojść do jakiegoś przesilenia, gdyby tylko bykom udało się na moment przedostać ponad ten opór, ale piątkowe zamknięcie wypadło poniżej jednak tego pułapu, no automatycznie gdzieś powinniśmy mieć wtedy jakby świadomość możliwości rozwinięcia się po prostu korekty spadkowej. No ale skoro taka narracja, no to tak naprawdę 17 047 funkcjonuje w tej chwili jako bardzo ważne wsparcie techniczne. Więc z tej perspektywy patrząc, dopiero wybicie tej właśnie zapory popytowej, no byłaby to taka troszeczkę przysłowiowa kropka nad i, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym i rzeczywiście opcja bardziej faworyzująca wtedy podaż, przynajmniej właśnie w tym ujęciu krótkoterminowym. Indeksy amerykańskie. No, tu trzeba powrócić do klastra 5179, 5218 na S&P, dobrze nam już znany przedział cenowy. Jeden z najsilniejszych węzłów, jakie możemy przy pomocy technik Fibonacciego wyznaczyć, no bo symetryczny, harmoniczny, zewnętrzny układ X, A, B, C, D, czyli AB równa się CD, a bazą jest to zniesienie 127,2. Dochodzi także ta median line, więc rejon z punktu widzenia techniki bardzo ciekawy. No a implikacje z tym związane, no to możliwość oczywiście wzrostu presji podażowej w tak ciekawym z punktu widzenia techniki obszarze cenowym. Na razie trochę brakuje do bezpośredniej konfrontacji, no ale popyt jest aktywny, a sygnał słabości w ujęciu takim lokalnym, krótkoterminowym pojawiłby się, gdyby indeks znalazł się tutaj poniżej zniesienia 14,6 tej ostatniej fali wzrostowej, czyli 4964. To jest takie pierwsze sensowne wsparcie na S&P i utrata tej zapory popytowej w kontekście no, niezwykle charakterystycznego, wiarygodnego oporu, no, byłby to sygnał wtedy słabości, również argument dla strony podażowej. No i Nasdaq. Nasdaq ciekawy, przypomina troszeczkę WIG20, bo proszę zwrócić uwagę, że jesteśmy w rejonie tutaj maksimum z 2021, z listopada, a na WIG-u 20 No, to jest październik 2021. Podobny jakby struktura tego ruchu cenowego, wzrostowego. Więc taki klasyczny, może to, co wyróżnia troszeczkę Nasdaq, to, że w tym rejonie wypadają także zniesienia zewnętrzne FIBO, więc to nie jest tylko klasyczna zapora podażowa w postaci wspomnianego maksimum i tej górnej, także wiarygodnej linii, ale dochodzą też jakieś tutaj elementy z technik Fibonacciego. No w każdym bądź razie 16 212, 16 220, ten rejon cenowy jest tu istotny, respektowany przez rynek. Jest to kolejne wyzwanie dla kupujących. No i oczywiście można by było mówić o ważnym wydarzeniu technicznym, gdyby i ten opór bykom udało się zanegować. Problemy z realizacją takiego scenariusza w moim odczuciu pojawiłyby się, gdyby popyt dopuścił do wybicia przełamania wsparcia 15 610, 15 620. To jest pierwsza ważna według mnie zapora popytowa, liczne zniesienia, między innymi 14,6 i utrata takiego wsparcia to prawdopodobnie również jakaś negatywna podażowa formacja świecowa w ujęciu tygodniowym i dopiero po spełnieniu tego warunku no, moglibyśmy rzeczywiście mówić o takim pogorszeniu się obrazu technicznego indeksu, więc 15 610, 15 620 warto zapamiętać jako liczące się w tej chwili wsparcie techniczne. Dziękuję bardzo, tyle z mojej strony. Zapraszam Państwa tradycyjnie za tydzień.